Hej, tu Aitra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 31. odcinku poradnika do gry Anno. Tematem dzisiejszego odcinka jest pałac. Pałac jest to budynek, który jest dostępny w dodatku Siedziba Władzy i kiedy ten dodatek macie aktywowany, no to pałac znajdziecie w zakładce Inwestorzy. Tutaj macie budynek. Pałac jest dosyć sporym budynkiem. Na szczęście stawia się go od razu. Nie trzeba go tak budować, jak budowaliście wystawę. Zobaczcie, jak ogromny jest zasięg pałacu. I to jest bardzo dobrze, ponieważ pałac będzie wpływał na różne budynki, które są w zasięgu pałacu. Co więcej, zasięg pałacu będziemy jeszcze zwiększać, tak? Tutaj mamy skrzydła pałacu i dzięki tym skrzydłom pałacu zasięg pałacu będzie się nam zwiększał, co Wam później pokażę. Najpierw się skupmy na tym, co nam pałac oferuje. Pałac oferuje nam kilka ministerstw, które wpływają na różne budynki, dając nam dodatkowe bonusy. I teraz pierwsze ministerstwo to jest Ministerstwo Administracji i widzicie od razu pasywny bonus to jest plus 50 siły roboczej wyspy dla ratusza, tak? Czyli zwiększa mi się siła robocza wyspy. Następnie mamy Ministerstwo Kultury. Efekt plus 20% szansy na wizytę specjalisty na publicznym kotwicowisku, tak? Czyli mam większą szansę na to, że jacyś goście przybędą i dołączą do mnie, których będę mogła potem użyć w różnych budynkach optymalizacyjnych. Potem mamy Ministerstwo Pracy i tutaj zobaczcie, mam od razu zaznaczone, że to Ministerstwo Pracy wpływa na związki zawodowe, tak? I te związki zawodowe, które są objęte działaniem ministerstwa, tak? Bo widzicie, że tu mam związek zawodowy, ale on jest poza zasięgiem pałacu, tak? A te są w zasięgu pałacu, więc w zasięgu tych związków zawodowych, to macie te budynki na taki ciemny kolor zaznaczony, to te budynki dostaną plus 10% do wydajności. Potem mamy Ministerstwo Pomocy Społecznej i mamy plus 10 pól siatki zasięgu dla wszystkich budynków, tak, użyteczności publicznej. I teraz zobaczcie, że to są budynki typu rynek, szkoła, uniwersytet, tak?
The people celebrate your leadership.
Wszystkie te budynki są zaznaczone i te budynki mają zwiększony zasięg.
Więc bardzo fajnie. I ostatnia rzecz to jest Ministerstwo Handlu. Otrzymuje 200 ton pojemności magazynowej na wyspie na kapitanat portu, tak? Czyli dzięki temu mam więcej miejsca w magazynie. Ale to nie jest wszystko. Oprócz tego, że dostaliście pasywne efekty, to możecie podpisywać dekrety. Klikacie tutaj i macie na początek dostępne jakieś dekrety, tylko że ilość dekretów, jakie macie dostępne, zależy od atrakcyjności waszej wyspy. Moja wyspa ma teraz atrakcyjność około 1500, więc mam tylko takie dekrety dostępne, a nie inne. Zobaczcie, jeśli zwiększę poziom atrakcyjności mojej wyspy, to odblokują mi się inne dekrety, które będę mogła wybierać.
I'm confident it's ready to go.
I teraz to, co musicie zrobić, to sobie musicie poczytać, tak, jakie bonusy dany dekret daje i wybrać to, co jest dla Was ciekawsze. Tutaj macie, zobaczcie, że wpływa na ratusze w zasięgu pałacu i dostaje plus 200 do magazynu, a tutaj wpływa na ratusze w zasięgu pałacu i zmniejsza, redukuje zapotrzebowanie na wszelkie jedzenie. Poczekajcie, czemu ten ratusz? Aha, nie ma drogi. Budynek musi być przy drodze, żeby pałac go złapał. Widzicie? Już jest przy drodze. Więc tak. Albo pojemność magazynowa, albo redukcja. I teraz widzicie, o, od razu pokazał mi się zasięg i które budynki. I w tych budynkach ludzie będą mniej jedzenia jadli. I teraz zobaczcie.
I'm used to the best, and this isn't it.
Jak rozumiem, to będzie dotyczyło tylko czekolady, ale akurat z czekoladą problemu nie mam żadnego. Więc w takim razie weźmy sobie zwiększenie pojemności. Dobrze, potem idziemy do Ministerstwa Kultury i teraz zobaczymy. Tu mamy muzeum. Muzeum, nie, na razie żaden obiekt kulturalny nie jest w obrębie pałacu, więc mi się nie opłaca brać plus 10 wpływu. Więc weźmy sobie w takim razie to, że będę dostawała dodatkową nagrodę z wystawy. Dobra, teraz mamy Ministerstwo Pracy i teraz tak. Dodatkowe towary z farm. No niestety farmy nie są w zasięgu, więc zostaje mi druga opcja. Druga opcja to jest cały przemysł ciężki. I widzicie, że trochę budynków tak jest objęte. Te trzy są objęte. Dodatkowo tu mam trochę przemysłu ciężkiego, ale ten związek zawodowy, co tu jest, jest jeszcze poza zasięgiem pałacu. Więc tak naprawdę muszę wziąć to, bo tylko z tego mam jakieś korzyści w tym momencie. I teraz zobaczcie, że tutaj Ja nie mam żadnych dekretów dostępnych, ponieważ mam zbyt małą atrakcyjność. Więc to, co teraz muszę zrobić i na czym się skupić, to podniesienie atrakcyjności. Oczywiście do podniesienia atrakcyjności wykorzystujcie takie budynki jak ogród botaniczny. Tutaj mam muzeum IZO. Tak, w każdej gablocie, tak, w każdym polu możecie umieszczać różne przedmioty, które podnoszą atrakcyjność.
A special edition for a special happening.
O, wydanie specjalne dotyczące naszego pałacu.
This makes everybody happy.
Jeśli brakuje Wam takich przedmiotów, to pamiętajcie, żeby wykonywać ekspedycje typu archeologiczne, ekspedycje zoologiczne oraz botaniczne. Tak? Dzięki tym ekspedycjom pozyskacie przedmioty i przedmioty jeszcze możecie pozyskiwać na wystawie, tak? Robiąc na przykład botanikę i ogrodnictwo. Tak? Wtedy na pewno dostaniecie jakieś przedmioty do ogrodu botanicznego. Oczywiście na ekspedycję możecie wysyłać więcej niż jeden statek, żeby te przedmioty pozyskiwać szybciej. Dobra, to ja teraz spróbuję trochę tą atrakcyjność podnieść. Wykorzystam te przedmioty, które mam obecnie dostępne, tak żeby mi się odblokowały następne dekrety. Dobrze, podniosłam atrakcyjność do ponad 2300, więc powinnam mieć dostępne nowe dekrety. I teraz mamy Ministerstwo Pomocy Społecznej. Zobaczcie, że wpływa na wszystkie domy tak, rzemieślników i inżynierów. Tu mam te domy zaznaczone na ciemny kolor i dostaję dodatkowe dochody. Ja mam bilans rzędu 230 tysięcy ponad, więc te dodatkowe dochody niespecjalnie mnie interesują, ponieważ mam tak dobry bilans, że już wyższy tak naprawdę niewiele zmienia. Więc zobaczmy drugą opcję. Drugą opcją jest, że zwiększa się atrakcyjność. I ta atrakcyjność mnie bardziej interesuje. Więc klikam i zobaczcie, że atrakcyjność podniosła się jeszcze bardziej. Ok, to samo możecie zrobić dla Ministerstwa Handlu. Wybierzcie dekret, który bardziej Wam odpowiada i z którego macie jakieś bonusy. Oczywiście możecie sprawdzać, czy gdzieś nie odblokował Wam się jakiś nowy dekret. Tak, potrzebuję 2700, to nie. 3200 też nie. I 3800, czyli jeszcze mam za mało. Muszę poczekać, aż więcej statków z ekspedycji mi wróci, będę miała więcej przedmiotów, aby móc tą atrakcyjność jeszcze bardziej podnieść. Dobrze. Zasięg pałacu jest dosyć duży, ale ten zasięg pałacu możecie jeszcze zwiększać. Robicie to za pomocą skrzydeł pałacu. Limity skrzydeł Wam się zwiększa, chociażby przy awansie Waszego profilu. Tak? Widzicie, że przy następnym poziomie dostanę plus 2 skrzydła.
I stawiamy. Zobaczmy, jak się zwiększy zasięg. Czyli widzimy, że tutaj dochodzę do rzeki, tu tylko kawałek za nią, tu na przykład nie sięgam tego budynku. Więc zwiększmy to. Skrzydła muszą być połączone z pałacem. Poza tym możecie je stawiać w dowolny sposób. Nie ma znaczenia kształt, jaki budujecie. Znaczenie ma jedynie to, aby skrzydła były połączone ze sobą. Tak widzicie nowy poziom pałacu. Odblokowały się nowe rzeczy, zaraz sobie je zobaczymy.
How thrilling! A renowned parsonage has arrived.
Tak, zobaczcie też jedną rzecz, że jak zwiększam limit skrzydeł, tak, zbuduję kolejne skrzydła, to zwiększa mi się atrakcyjność. Więc to jest bardzo fajne. Dobrze, skończyły mi się materiały, żeby postawić kolejne skrzydło. Zobaczmy zatem, jak zwiększył mi się zasięg pałacu. Pamiętacie, że tutaj dochodziłam tylko do rzeki. Zobaczcie, że jeszcze trochę, a dosięgnę muzeum. Z tej strony, tak widzicie, że sięgam już ten związek zawodowy, więc jest bardzo fajnie. A z tej strony zobaczcie, że dosięgnęłam ogrodu botanicznego. Tak więc widzicie, że ten zasięg się dosyć znacząco zwiększa. Dobrze, zwiększyła mi się atrakcyjność, więc zobaczmy, jakie nowe dekrety wpadły. Tak, tutaj zobaczcie, że wpływa na domy inżynierów w zasięgu ratusza, czyli wpłynie mi tylko na te domy, co tutaj widzimy. I ja dostanę jeden punkt wpływu za każdy taki dom. Bierzemy. Tak, to jest dla mnie cenniejsze mieć punkty wpływu niż mniejsze zużycie.
I better watch what I say.
Tutaj jest coś nowego? Nie. Tutaj dopiero na poziomie 2800. Zresztą tutaj widzicie, podświetla mi się, gdzie się coś nowego odblokowało. Tu się nowa rzecz odblokowała. Zwiększa mi się zasięg elektrowni, ale wtedy atrakcyjność zmniejszę. Nie, zostańmy przy atrakcyjności. Elektrownię mam duży zasięg, bo mam tutaj dwie elektrownie. One powinny mi objąć całość budynków mieszkalnych, a tu mam elektrownię, którą wykorzystuję w celach produkcyjnych i też mam jej wystarczająco duży zasięg. Więc to mnie zadowala w pełni. Ok, więc teraz należy podnieść tą atrakcyjność jeszcze bardziej.
Good thing you caught me. We're about to take tea.
Zobaczcie, że celem naszym, ile jest najwięcej? Tu jest 5900, 6700, 6700, 5900, 7600. Czyli widzicie, że muszę mieć 7600 atrakcyjności. To jest nasz cel. Na chwilę obecną mam 2800, czyli jestem daleko w tyle do tego, co jest mi potrzebne. Dobra, to podnoszę atrakcyjność dalej i zobaczymy, jakie są kolejne dekrety. Dobrze, na razie udało mi się atrakcyjność zwiększyć do 3800.
Competitors have agreed a peace deal.
Widzicie, wybudowałam też wszystkie dostępne skrzydła pałacu. Więc mogę sobie znowu zerknąć, co ciekawego mi się odblokowało. Tutaj dostaję punkty wpływu, a tutaj jedna więcej pozycja w ratuszu. To nie. Tu mi się coś też odblokowało. Plus 50% wydajności od energii elektrycznej. Bierzemy. Bo wtedy wszystkie te fabryki tutaj będą bardziej wydajne. Dobrze, zostaje mi jeszcze atrakcyjność podnieść zasadniczo o drugie tyle. Opłaca się dbać o atrakcyjność swojego miasta, bo zobaczcie, że specjaliści, którzy przybywają do nas, są coraz lepsi. Na poziomie atrakcyjności, jaką mam w tym momencie 6800, zobaczcie, że dostaję już pomarańczowych specjalistów. Oni są już naprawdę bardzo dobrzy. Więc im bardziej atrakcyjna wyspa, tym lepsi specjaliści będą do Was przypływać, tak? Z samym pałacem jest związany jeszcze jeden budynek, Ministerstwo Lokalne. Ministerstwo Lokalne możecie postawić na jakiejś wyspie, na której nie ma pałacu. I Ministerstwo Lokalne pozwala Wam skorzystać z jednego dekretu. Tak, czyli możecie wybrać, jaki typ dekretu chcecie. Na przykład weźmy Ministerstwo Pomocy Społecznej, tak, czyli z tego ministerstwa wybieram sobie, jaki chcę dekret. Na przykład weźmy zadowolenie. Tak, i na jednej wyspie możecie mieć jedno ministerstwo lokalne, które Wam jakąś jedną rzecz ulepszy. Przy czym macie do wyboru te dekrety, które odblokowaliście w swoim pałacu. Więc fajna sprawa, ponieważ możecie z dobrodziejstw pałacu korzystać na innych wyspach, aczkolwiek pamiętajcie, że możecie tutaj wybrać tylko jedno ministerstwo i jeden dekret. Tak, w samym pałacu tak, macie kilka ministerstw i kilka dekretów, które obowiązują.
Brakuje mi jeszcze 800, więc za niedługo powinnam mieć odblokowane wszystkie dostępne dekrety i Wam je pokażę. Nie będę w stanie na pewno wszystkich części pałacu zrobić, bo musiałabym podnieść bardzo dużo mieszkańców, żeby limity skrzydeł podnosić, ale generalnie widzicie, że tych skrzydeł mam w tym momencie 46. Powciskane mam je. Tutaj jeszcze mi kilka wejdzie, jeśli trzeba będzie, to w tą stronę. Więc widzicie, że możecie te skrzydła ustawiać w dowolny sposób. Po prostu chodzi o ilość tych skrzydeł, a nie o ich ułożenie. Zobaczcie, jaki mam kapitalny statek, The Great Eastern. Jest to statek, który ma ogromnie dużo miejsca na, jak widzicie, ładunki, bo aż 8. 3 miejsca na przedmioty. Tego statku nie zbudujecie w żadnej stoczni. Jest to statek, który możecie otrzymać jako nagrodę za wykonane zadanie. Bardzo przydaje się do przewożenia przedmiotów między światami, szczególnie jak na wystawę wieziecie potrzebne rzeczy, tak jak tutaj widzicie. Dużą ilość przedmiotów za jednym zamachem możecie przerzucać. Udało mi się dobić do ponad 7600 atrakcyjności.
Good thing you got there. We're about to take tea.
Zobaczcie, że to już jest najwyższy poziom atrakcyjności, tak? Wtedy macie znakomitą metropolię. I już wyższej atrakcyjności oczywiście możecie mieć, ale już nie macie z niej więcej bonusów, więc to 7600 to jest moment, w którym odblokowujecie najwyższą możliwą atrakcyjność miasta. I w tym momencie powinna mieć dostępne wszystkie dekrety. Tak, widzimy plus 1 dodatkowy przedmiot w ratuszu i plus 200 do atrakcyjności.
We'll have it back soon enough.
Ja tutaj zostawię punktów wpływu, bo mam wszystkie wykorzystane z tego, co widzę. Teraz patrzymy tutaj, co macie jeszcze. Tu jest 250 za ukończony zestaw kulturalny i ulepszeni specjaliści przybywają. Następnie tutaj mamy, widzicie, jeden więcej przedmiot mogę mieć w związkach zawodowych, a tutaj zmniejszenie siły roboczej. Tutaj mamy plus 5 do zadowolenia od wszystkich budynków, a tutaj mamy 20% redukcji zapotrzebowania na wszystkie napoje, tak? To się może Wam bardzo przydać, jeśli macie problemy z kawą na tym poziomie, tak? Bo wtedy zużycie kawy będzie zredukowane i być może uda Wam się tą kawę ustabilizować.
Bold new expedition.
Więc to jest pewien sposób, który powinien Wam pomóc, a jeżeli nie macie z tym problemu, no to korzystajcie albo z atrakcyjności, albo z zadowolenia. Wszystko zależy od tego, co chcecie i co jest Wam potrzebne. I ostatnia rzecz, 50% krótszy czas załadunku dla statków w faktoriach handlowych i na obrzeżu. Tak? To powoduje, że czas załadunku jest krótszy. Jak statek przypływa z jakimś ładunkiem, no to rozładowywanie trwa pewien czas i w tym momencie ten czas jest skracany. Więc <clears throat> tak wygląda pałac. Tak wyglądają wszystkie dekrety, jakie są w pałacu dostępne. Wiecie już, o co chodzi z ministerstwem lokalnym, które możecie postawić na innej wyspie. Więc jeśli macie ten dodatek, no to jak najbardziej zachęcam Was do zabawy swoim własnym pałacem z organizacją na wyspie dużej atrakcyjności. Nie jest to łatwe, ponieważ musicie mieć miejsce na naprawdę sporo takich gablot. Tak, widzicie, tu mam akurat blok z ogrodem botanicznym. Tutaj mam kawałek muzeum, tutaj mam zwierzęta plus drugie muzeum i tu drugi blok ogrodu botanicznego. Oczywiście im lepsze przedmioty, tym więcej atrakcyjności będziecie mieli, więc naprawdę <clears throat> sporo musicie tego na wyspie wmieścić, aby tą atrakcyjność tak wysoko mieć. Okej, udało się. Mamy wystawę światową, mamy pałac i z budynków takich to jest już prawie wszystko. Tego Wam na razie nie pokażę, bo nie mam Arktyki tutaj jeszcze odblokowanej, ale w innym odcinku na pewno Wam o tym przygotuję materiały. <clears throat> Na dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A tak życzę Wam przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!